Cześć! Zaczynam dzisiaj nagrywanie reading vloga, w którym będę czytać dwie książki. Pierwsza to Wróć przed zmrokiem autorstwa Riley Sager. Myślałam w ogóle, że to jest pani, ale to jest jednak pan, jak się okazało. A druga książka to Utonęła Therese Bohman. To już zaczęłam czytać i na razie jest petarda naprawdę. Już mówiłam o fabule, ale tak bardzo na szybko. Nasza bohaterka Maggie, kiedy była małym dzieckiem, to wraz ze swoimi rodzicami mieszkała w takim dużym domu. Oni musieli w dziwnych okolicznościach z tamtego domu w środku nocy uciekać. Podobno ten dom był nawiedzony. No i Maggie wraca tam i będzie próbowała odkryć prawdę na temat tego, co się wtedy wydarzyło. Ja uwielbiam takie motywy w książkach, uwielbiam nawiedzone domy, czyta mi się to świetnie. No nie przeczytałam na razie dużo, ale wiem, że to będzie książka bardzo trafiająca w mój gust i jest napisana bardzo płynnie, czyta się to niezwykle szybko, jest super, super angażujące, więc na razie bardzo, bardzo dobrze to oceniam. Natomiast jeśli chodzi o Utonęła, no to przeczytałam dosłownie kilka stron. To jest historia Mariny, która jedzie w odwiedziny do swojej siostry Stelli, która z kolei od niedawna jest w związku z takim bardzo poczytnym pisarzem Gabrielem. No i co się tam będzie działo, to zobaczymy, ale na razie język mi się bardzo podoba i w sumie już od pierwszych stron jestem zaciekawiona tą historią, także na razie obie te książki są bardzo, bardzo na plus. Przyszłam Wam poopowiadać, bo trochę poczytałam tej książki i nadal jest miłość. Stuprocentowa. Historia jest opowiadana z dwóch perspektyw. Jedna z tych perspektyw to są fragmenty książki, które napisał ojciec Maggie i w które ona zupełnie nie wierzy. I według tej książki oczywiście dom miał być nawiedzony. Natomiast druga perspektywa, no to jest samej Maggie, która wraca do tego domu, no i zaczyna rozmawiać trochę z ludźmi w tym małym miasteczku. Jest to bardzo mała społeczność, więc tam wszyscy się znają i wszyscy oczywiście dużo wiedzą na temat tamtych wydarzeń, no i na temat tego domu, który jest owiany bardzo złą sławą nadal. Ona też stara się dużo na własną rękę szukać i znajduje naprawdę ciekawe poszlaki, które w sumie coraz bardziej jej mącą w głowie. To jest taka książka, od której nie sposób się oderwać. Rozdziały są dosyć krótkie i końcówka każdego z tych rozdziałów jest napisana w taki sposób, że ma się ochotę od razu czytać dalej i no najchętniej to bym się po prostu zaszyła w domu na dwa dni albo na jeden dzień nawet i bym przeczytała tę książkę w całości, bo jest bardzo wciągająca. Jeśli chodzi o język, to jest on na tyle prosty i przystępny, że płynie się po prostu przez niego bez najmniejszych problemów. On nie jest wprawdzie jakiś bardzo złożony i dlatego ta książka to też nie jest literatura jakichś najwyższych lotów. I myślę, że najlepiej do tej książki podejść jak do, po prostu do rozrywki, bo to nie jest, wiecie, nie wiadomo jak wspaniale napisana powieść, ale naprawdę jako właśnie taki, takie coś, co się, co się łyka na raz, to jest po prostu genialna sprawa. Tutaj atmosfera tajemnicy jest cały czas bardzo umiejętnie przez autora podsycana, ponieważ chociażby to, że Maggie nic nie potrafi wyciągnąć od swoich rodziców i oni bardzo mocno kluczą i mataczą, nie chcą absolutnie nic jej zdradzić, nawet najprostszych, najbardziej oczywistych może i nieistotnych rzeczy. Ona naprawdę nie potrafi wyciągnąć z nich kompletnie nic na temat tamtych wydarzeń. Nie wiemy kompletnie, w którą stronę się zwrócić. Ja mam nadzieję i mam też przeczucie, że, że to w ogóle duchy nie będą tutaj odpowiedzią na te pytania. To by było zupełnie za proste i odebrałoby tej książce bardzo dużo finezji. I przez to, że duchy są tylko pretekstem poniekąd do opowiedzenia tej historii, to mamy mm, okazję w bardzo ciekawy sposób dociekać wraz z bohaterką, ale i też trochę na własną rękę, prawdy ukrytej gdzieś w ogóle pod powierzchnią tego wszystkiego. Mam ogromnie dużo frajdy z czytania tego, jest tutaj bardzo dużo zwrotów akcji, no zupełnie nieprzewidywalna, mam nadzieję, że zakończenie też takie będzie. Bo ja na razie jakby nie, nie domyślam się, nie próbuję snuć żadnych, żadnych teorii, bo trochę też za mało wiem, a naprawdę tutaj na każdej stronie okazuje się coś zupełnie nowego, co nam zmienia obraz tego, co myśleliśmy, że już wiemy na temat tej historii. No, świetna sprawa, mam nadzieję, że niedługo będę kończyć. Natomiast jeśli chodzi o Utonęła, to ja zupełnie nie wiem, dlaczego ta książka ma takie kiepskie oceny i ona jest y, ogólnie uznawana za, za tą gorszą książkę y, niż y, na przykład ta druga tej samej autorki. Bo mi się póki co ta książka podoba bardziej. Myślę, że można się domyślić, o co tutaj chodzi. Między Mariną a Gabrielem rodzi się pewna dziwna więź i atmosfera, jaka panuje w tej książce, jest, uważam, wykreowana genialnie. Mamy gorące lato, domek na wsi, e, takie przesiadywanie wieczorami z winem i z książkami na tarasie i tam w powietrzu coś już wisi. To jest bardzo, bardzo mocno wyczuwalne. Ta taka gorąca, duszna atmosfera tylko jeszcze potęguje pewne, pewne niuanse, pewne niedomówienia. Tym bardziej, że Marina i Stella, trudno mi jest rozgryźć w ogóle relacje między tymi bohaterkami, Bo Stella jest dosyć kontrolującą osobą, łatwo się irytuje, właściwie ona jest w kółko zirytowana na Marinę o jakieś takie, wiecie, bzdury. Jest osobą bardzo rozważną, taką odpowiedzialną i tak dalej. No i nie ma między tymi siostrami atmosfery jakiejś takiej bliskości, więc trochę, trochę dziwnie, jakby w dziwny sposób one spędzają razem czas, bo zdecydowanie bardziej intymne są spotkania, znaczy intymne w takim sensie może intelektualnym, spotkania Mariny z Gabrielem. I oni zupełnie jakby na innym poziomie te spotkania między nimi zachodzą. Jakby. Bardzo mi się podoba styl pisania autorki. Ona buduje całą atmosferę y, takimi bardzo drobniutkimi jakimiś przemyśleniami, bo to jest y, narracja pierwszoosobowa, więc mamy oczywiście jakby wgląd w przemyślenia Mariny, ale ona naprawdę potrafi y, mieć bardzo takie y, konkretne przemyślenia na temat y, jakichś, no, drobiazgu dosłownie, ale świetnie się to czyta. Pięknie jest budowany, budowany świat i też kreacja postaci. Dlatego no, trzymam kciuki, żeby ta książka po prostu dalej mm, też była taka dobra. Mamy tutaj cały czas coś takiego niewypowiedzianego tutaj y, wisi między tą trójką bohaterów i to jest bardzo intrygujące. I czekam na więcej. Wracam na koniec z szybkim podsumowaniem. Udało mi się skończyć obie te książki. Obie były bardzo dobre. Jeśli chodzi o Wróć przed zmrokiem, zakończenie bardzo satysfakcjonujące. Ja miałam podejrzenia, no kilka miałam podejrzeń. One się oczywiście zmieniały na przestrzeni książki, bo tak jak mówiłam, ilość po prostu zwrotów akcji jest imponująca. Ale y, tego się nie spodziewałam i muszę przyznać, że ja w to wierzę, mi się tutaj wszystko klei, wszystko mi się składa, jest elegancko. Pod koniec już naprawdę nie umiałam tej książki odłożyć i naprawdę bawiłam się przegenialnie. Dlatego dałam tej książce pięć na pięć gwiazdek na Goodreads. Nie dlatego, że to jest jakaś fenomenalna książka, ale po prostu czytało mi się ją tak dobrze i ona miała wiele motywów, które ja uwielbiam.
Dlatego po prostu idealnie, idealnie, idealnie do mnie pasowała i za to wszystko dostała te pięć gwiazdek. Była naprawdę ekstra, bardzo wszystkim polecam. Jeśli chodzi o Utonęła, to gdzieś w środku zaczyna nam się zupełnie zmieniać w ogóle tor całej historii. I to było trochę zaskakujące. Druga część chyba podobała mi się trochę mniej, chociaż była bardzo, bardzo intensywna i tam naprawdę działo się dużo bardzo niepokojących rzeczy. Ja mam jednak spory zarzut do zakończenia, bo ono było bardzo otwarte. Dla mnie ta historia jest niedomknięta. Tam się narracja zerwała nagle i zostawiła nas z całą masą domysłów, z całą masą niedopowiedzeń. I ja takiego poziomu nierozwiązania sytuacji po prostu nie lubię, bo wolałabym zdecydowanie poznać prawdę, jakkolwiek ona nie byłaby bolesna i trudna. Też ta druga część jest bardzo ciekawa, bo ona, mam wrażenie, że wraz z postępem historii robi się coraz mroczniejsza i też odkrywamy dużo nowych kart jakby tej, tej opowieści i, i nasze może przypuszczenia stają się też coraz gorsze. Mamy też coraz więcej obaw, nie tylko względem tego, jakby co się stało wcześniej, ale też względem tego po prostu, w jakiej sytuacji znajduje się nasza bohaterka. No i właśnie też przez to ja tego zakończenia nie doceniłam, bo po prostu ono jest dla mnie nieudane. I jeżeli ktoś z Was czytał tę książkę i mógłby podzielić się ze mną tym, co on myśli na temat tego zakończenia, to będę bardzo wdzięczna, bo ja nie wiem, co o nim myśleć. Ja oczywiście mogę sobie dopowiadać, co się tam dalej stało, ale jednak oczekiwałam od autorki, że ona mnie nieco nakieruje na to, na to, co się działo później, a nie dostałam tego i bardzo szkoda. Cała ta książka była świetna właśnie do momentu, kiedy nagle zostaliśmy wyrwani, wyciągnięci z tej historii, no i, no i dalej właściwie już nie ma nic. Koniec końców mi się ta książka podobała bardziej niż ta druga. Ogólnie polecam bardzo prozę Theresy Bohman i e, będę też pewnie czytać kiedyś tą trzecią powieść, czyli O Zmierzchu. No i cóż, obie te książki naprawdę zasługują na, na wysokie miejsce gdzieś tam w, mojej, w moim rankingu książkowym w głowie. Bardzo dobrze się bawiłam przy nich, były to dwie zupełnie inne, ale świetne, świetne powieści. Dlatego e, polecam. Żegnam się już z Wami na teraz. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał, chociaż chyba jest dosyć krótki. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!